Czy Księżyc naprawdę oddala się od Ziemi? Orbita Księżyca nie jest idealnie stabilna. Siły pływowe spowodowane oddziaływaniem grawitacyjnym Ziemi na Księżyc powodują, że nasz naturalny satelita oddala się od Ziemi o około 3,8 cm rocznie. Pozornie jest to niewiele, lecz w ciągu ostatnich 4,5 miliardów lat, od kiedy powstał Księżyc, oddalił się około 384 400 km od Ziemi. Z biegiem czasu okrążenie Księżyca wokół Ziemi, czyli miesiąc synodyczny, trwa dłużej. To dlatego, że Ziemia i Księżyc oddalają się od siebie. Oddalanie się Księżyca oznacza również, że wpływ grawitacyjny Srebrnego Globu na Ziemię staje się słabszy. Dlatego gdy Księżyc był bliżej Ziemi w przeszłości, pływy oceaniczne były silniejsze. Poprzez oddalanie się Księżyca średnica jego tarczy na niebie w perspektywie wielu lat się zmniejsza. Oznacza to, że w przyszłości będzie mniejsza niż średnica Słońca na niebie, a zarazem na Ziemi nie będą występować całkowite zaćmienia Słońca, lecz obrączkowe. Mimo powyższych faktów wpływ oddalania się Księżyca w ciągu dziesięcioleci pozostanie niezauważalny.